Mam dość tego, że ona dostaje, dostaje same jedynki. Ja również. Mogłaby chociaż jeden raz się trochę pouczyć na jakiś sprawdzian. Za tydzień ma z matematyki. Pewnie znowu dostanie jedynkę, bo ja matmy nie mam zamiaru uczyć. A ja się nie mam zamiaru uczyć, ani nie, ja nie mam zamiaru jej dawać kieszonkowych, ani żadnych prezentów na urodziny, które są za tydzień. Ja też. Może niech się postara. Do urodzin może jej to oddam, ale wątpię. Chodźmy zobaczyć, jak się uczy. Ha? A gdzie jest Zuza? Zosia. No, Zosia. Co? Dzieci, wy, czy wy jesteście Mają? Nie macie się za nią uczyć. Ale my jej tylko chcieliśmy pomóc. Przecież za tydzień ma urodzinki. Trzeba być dla niej mili. Właśnie. Chcieliśmy jej taki prezencik zrobić, by jej pomóc się nauczyć na sprawdzian. I wkurzyć rodziców? Właśnie. Już nie, nie wkurzajcie nas do takiego stanu, że nie wiem. Ona ma się sama uczyć, a wy marsz do pokojów. Dlaczego? Ja chcę jej pomóc. Ja też. Właśnie, mamo. Oni mi pomagają. Bo potem lepiej się nauczę i może nawet dostanę szóstkę. Lub może piątkę. Nie ma żadnych piątek, mają być same szóstki. A to oni chodzą do przedszkola i nie będą ci robić za ciebie zadań. Ale my nie robimy za nią zadań. My chcemy jej tylko pomóc z łatwym sprawdzianem. Dla nas to jest bułeczka z masełkiem, a dla niej to może iść trudne. Chcemy jej pomóc się nauczyć. Tak właśnie robi młodsze rodzeństwo, a dokładniej starsze. Ale my jesteśmy tacy mili, jak tamci starsi. Nie, jeszcze raz nie. Ty też chcecie dostać karę na telefony? Nie. To się nie wtrąca się w jej życie. Ona się sama pouczy, a wy się pouczy na swoje jakieś rzeczy. Marsz do pokoju. Do wieczora macie zakaz wychodzenia. A ty pewnie ich wciągnąłeś w to wszystko? Co nie? To Zosia wymyśliła taki pomysł, że chce mi po- pomóc, a potem nagle przyszedł jeszcze Mati. O nie. Zrzucasz jak wszy- zwykle wszystko na młodsze rodzeństwo. Ale to jest... Ale to jest prawda. Nieprawda. To nie jest żadna prawda. Masz te książki i masz się uczyć. Zaraz całe biurko mi tymi wrednymi książkami zajmiecie. I dobrze, ucz się. A wy, jeżeli jeszcze raz wyjdziecie z tego pokoju lub pójdziecie do niej i jej będziecie pomagać, to dostaniecie szlaban oj na całe życie.
Ach, idę na dół. No ja też pójdę. Muszę chwilę odpocząć, może jakiś film sobie włączę. Te dzieci naprawdę czasami nie wiedzą, co to jest życie dorosłych. Sami by kiedyś musieli zobaczyć, jakie to jest straszne. Boże, jeszcze po co oni jej pomagali? Nie wiem, nie wiem. Leci w coś w telewizji, no poglądam sobie to. Ach, mm, no, co jest grane? Ja się napiję z tego. Jakbym tego nie zauważyła, pewnie by mi nigdy o tym nie powiedziała. Nigdy. Czasami to ona mnie już wyprowadza z równowagi. Ale czasami jest miła i kochająca, no. Ale akurat w tym dniu dzisiejszym nie była taka miła i kochająca. Specjalnie wciągnęła młodsze rodzeństwo w swoją naukę. Dlaczego? Młodsze rodzeństwo we własną naukę, jak ona jest w szóstej klasie. Oni nie powinni nawet takich rzeczy czytać, ani uczyć się za nią. Boże święty, jestem tak wkurzona na nią. Dzisiaj jedziemy po ręczniki. Każdy sobie wybierze własny. Nie wiem, czy ona będzie mieć swój wybór. Ah, co jesteś znowu taka wkurzona? Mam ich dość po prostu na całe życie. Jedziemy dzisiaj po ręczniki. Ona wątpi, że będzie miała swój wybór. No zrób dla niej to. Nic nie będę robić. Mam jej dość po prostu na całe życie. Przepraszam. Ale to już naprawdę mam jej dość. Krzyknij dzieciom, żeby się szykowały, bo ten... Pojedziemy zaraz po te ręczniki wszystkie. Dobra. Dzieci! Co? Szykujcie się, jedziemy. Mm. Pewnie ja nawet nie mogę, ale zejdę na wszelki wypadek. Telefon. No przecież. Po co jedziemy? Po wybór ręczników chodźcie. Szybko tam zdążymy, pojedziemy, no i wrócimy już. Zaraz. Pewnie nawet nie będę mieć swojego wyboru. Na pewno będziesz. Ja do tego nie dopuszczę, żebyś ty nie miała swojego wyboru. Jesteśmy. Jedziemy, chodźcie, dzieciaki.
Idziemy? Tak, tak. No okej, jedziemy. Najpierw pojedziemy do jednego miejsca, gdzie już kupiłam dwa ręczniki. I wybierzcie sobie, bo ja i o, twój, wasz ojciec będziemy mieć te, co mamy na razie. I w tym miejscu właśnie są ręczniki. Dwa, niebieski i żółty mi się wydają. I któreś weźmiecie. Na pewno niebieski będzie dla ciebie mały. A skąd wiesz, że ja akurat chcę niebieski? A nie lubisz niebieskiego? Macie kupić jakiś dziewczęcy kolor? Taki mądry jesteś? Taki mądry jesteś? Nie, przepraszam. Właśnie, idę po te ręczniki. Już was dość na całe życie. Niebieski. No i tu jest inny kolor niebieskiego. Wybierz sobie. Ten jaśniejszy. Dobrze. No i jeszcze jest różowy i biały w sumie. Wezmę sobie dwa też. Różowy będzie do ciebie mała, a biały do ciebie. Nie macie żadnego wyboru. Już idziemy do domu z powrotem. Mam was dość już kompletnie na całe życie. Skarbie, wyluzuj wreszcie. Nie będę przy niej luzować. Dobrze to wiesz. Jutro jedziecie na tydzień, na, jutro jedziecie na ferie do babci. Ale od szkoły ferii nawet nie ma. No i jest sobota i niedziela. Na takie ferie pojedziecie sobie. Dobrze, już dobrze, no. Ech. Mam was już po prostu dość, więc was nie będzie w domu. Tak będę się cieszyć, że normalnie nie wiem. Chodźcie. Idę wrzucić tam te ręczniki. Już mam ich tak dość. Serdecznie mam ich dość. Te dwa idą do kosza. Tu są ich. W ten sposób, no. O! Przepraszam was za mamę. Naprawdę. Nie wiem, co w nią wstąpiło. A to pewnie przez tą moją jedynkę. Ale tato... Tak, skarbie? Ta jedynka nie była ze sprawdzianu. Ze sprawdzianu dostałam piątkę. To z czego? Każdy myślał, bo specjalnie to ktoś na mnie nastawił, że ja biłam taką dwójkę uczniów. Że oni płakali przeze mnie, no bo to trochę zrobiłam, przez to, że potem mnie wkurzyli. I szłam do pani dyrektorki. I No, stawiłam jedynkę. Przykro mi. Mi też. Mi też, skarbie. Chodźmy powiedzieć to mamie. Pewnie nie uwierzy, ale możemy spróbować. Skarbie. Dzieciaki, idźcie do góry. Bo ja wiem już, przez co dostała jedynkę. Przez to, przez swój sprawdzian? Ze sprawdzianu dostała piątkę. Co? Jedynkę dostała przez to, że biła uczniów. Co? Jeszcze gorzej, zaraz po nią pójdę. Słuchaj do końca, bo oni ją zaczęli wkurzać, oni ją zaczęli bić, jeszcze zrobili jakieś złe rzeczy. Byś wolała, żeby ona kogoś tak traktowała, czy żeby ktoś ją tak traktował i żeby zaraz przyszła do domu ze złamaną nogą? No dobrze, dobrze, przepraszam ją. Właśnie. Skarbie, przepraszam cię. Dziękuję, mamo. Naprawdę bardzo cię przepraszam. Chodźcie tu.
Dobra, czyli później ja nie gram jak to. Później ja nie gram. Ale mówisz, że chcesz, żebym grał.
No dobrze, to jutro chcecie jechać na te ferie? Jasne! U mnie nie mogę doczekać, nigdy u tej babci nie byliśmy. Cioci czy tam babci. Tak, no i u nich tam jest y, bardzo ciepło. Co? No tak. Tak, ja się urodziłem w bardzo ciepłym miejscu akurat. Słuchajcie, niedługo będzie kolejny, niedługo będzie filmik z tego, jak są u babci na feriach, jak się pakują i w ogóle wszystko. No, a to było na tyle tego filmiku.